Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i uwierzcie mi na słowo, tę bluzę mam dzisiaj przypadkowo, ale nie chcę mówić o tym, co zrobił Juventus, a w zasadzie czego nie zrobił, bo nie zdobył 3 punktów, po prostu ten sezon w wykonaniu Juventusu tam, odstawmy gdzieś sobie, niech tam idzie siną w dal. Skupmy się na tym, co jest dzisiaj, proszę Państwa. Tak jak obiecywałem, naprawdę zostajemy w G3, ponieważ mam już 8 porażek i <laughs> nie chcę ryzykować swojego zdrowia dla głupiego G1. Mamy już paczki 125k, niech będzie do G3, wbijamy pik. Tym razem na serio, na serio, nie wbijamy G1 ani G2, zostajemy w G3. Bardzo możliwe, że zbuduję nowy skład po prostu. Na następny tydzień będę grał raczej kartami, które lubię, a nie tymi, które są w mecie, bo ja po prostu wiem, że pewnego poziomu nie przeskoczę. Tyle słowem wstępu, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, ponieważ filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
A my możemy przejść sobie do FUT Champions, bo niestety w SBC nie wyszło nic, oprócz ikon Optimus, mianowicie Makelele, Wright i Zambrotta, którzy są ok, w sensie ten Zambrotta może by dał radę na SO, ale coś ja nie mam pieniędzy, nie mam kart, nie mam nic. Musimy wygrać tylko 2 mecze, żeby mieć pik dodatkowy, może jakiś, nie wiem. No i mamy oponenta na dzisiaj, pierwszy oponent na dzisiaj, Pir Subs. Co my to mamy? Schmeichel. Traore na obronie. Nie, dobrze, ale jest też Garrincha, jest też Reinier. Nie ma aż tak dużo tych metakart, nie licząc oczywiście Traore, który jest na SO. Takiego słabego bilansu nie miałem bardzo dawno, nie wiem, co się ze mną stało. Mam nadzieję po prostu, że przyszły tydzień to będzie już ten tydzień, ale <laughs> mówię tak od paru tygodni niestety. Tonali jakoś tam przeszliśmy. To był fake shot. <laughs> Ja nie wiem. Trzeba będzie w następnej Fifie zrobić potwierdzenie, czy na pewno chcesz zrobić fake shot, bo to już jest któryś raz w tym FUT Champions, kiedy chcę zrobić fake shot, a Cristiano uderza, mimo że nacisnąłem uderzenie i podanie. Co zrobi Brazylijczyk? O, ale nas porobił. Schmeichel, ale czemu to się tak odbiło? <laughs> Desailly, ale to jeszcze nie koniec. Spalony, dobra, nice. Desailly tutaj trochę nas uratował razem ze Schmeichelem, ale to się tak nie może odbijać. Chłop zaczął troszeczkę tutaj nas napierać, ale tam ma miejsca Nazario, to się musi zakończyć bramką, to się musi zakończyć bramką. Jak się jeszcze ładnie przesunął Nazario na 1-0, wreszcie strzelamy bramki. O, Neymar goni, o, jednak mnie nie goni, Berchiche. Schodzimy, uderzenie prosto w Schmeichela zepsułem, ale mam nadzieję, że się nie przesunie w tę stronę. Cristiano, fake shot i strzał. I strzał, <laughs> o, jak to zepsułem, to się zemści wszystko, ja wiem. Masakra, jak ja takich rzeczy nie wykorzystuję, to już jest naprawdę źle, naprawdę źle. Cristiano, no, wreszcie 2-0, Cristiano Ronaldo i już troszkę pewniej, troszeczkę pewniej, bo już te sytuacje się tak namnażały, a nic z tego nie wyszło. No ale jest, 2-0. Nazario, oj, to może być bramka, to musi być bramka. To było do Ja nie wiem, to było aż zbyt logiczne, że to powinno iść do Cristiano, a mimo to EA Sports znalazło sposób, żeby nie podać do Cristiano. Dlaczego? Szkoda gadać, proszę państwa, szkoda gadać. Schmeichel to będzie gol. Jezus Maria.
Uwaga, bo przybierniczy! Urwie następne! O Jezus! A Jezus Maria!
Czerwona kartka, żegnam. No powinniśmy ten mecz wygrać, raczej mi się wydaje, no aż tak źle nie jest. Dobra, wprowadźmy sobie Andersona z ławeczki, bo co by nie mówić, chyba tym Andersonem w ogóle... O, zrobimy tak, wprowadźmy Andersona zamiast Mbappé, Dembele zamiast Neymara. I teraz zrobimy tak, bo ja chcę grać Dembele i z obydwoma Ronaldo. Nie wiem, jak ja to zrobię, ale damy Dembele aktualnie na zamiast Cristiano. Cristiano zagra sobie na skrzydle jak za dawnych czasów. Cyk, Dembele sam na sam, musisz być szybszy niż Hector Bellerin. Fake shot, podanie, uderzenie. Naprawdę żałuję, że nie zobaczycie powtórki tego strzału, bo uderzałem, nie uderzałem w to miejsce, gdzie uderzył Ronaldo, uderzyłem po krótkim słupku, ale czemu ta gra mnie nie słucha? O co chodzi? Nie potrafię wam tego wytłumaczyć, ale no musicie zrozumieć, że jak ja wam mówię, że coś jest inaczej, to naprawdę jest inaczej. Ja nie miałbym powodu, żeby was okłamywać. Jak coś mówię, że jest źle, to jest źle. A jak jest dobrze, to jest dobrze. A aktualnie jest tragicznie w tym meczu, naprawdę. Wiem, że wygrywam, ale to jest kwestia czasu, mi się wydaje. Jeszcze źle piłkę tracę. Kurde! Co ja robię? Nie, nie. Waran. Lamp wybita, nacisnąłem wybicie. To jest gol. <laughs> Widzieliście nawet pasek naładowany z podaniem, ale... Ech. I Christian. Ale co to za podanie? No przecież nacisnąłem 3/4 paska podania. O co chodzi? To powinna być taka potężna piłka na wysunięcie, że... Alessandrini, co zrobi? Odmawiam komentarza. Ech, znaczy spoko, ale <laughs> dogrywka mnie trochę przeraża w tym meczu, nie ukrywam. Chyba że nie musi wcale jej być. Chyba że nie musi być dogrywki. Zobaczmy. Podanie. Anderson to jest karny. To jest rzut karny. Nie, jak tego. Ja już widzę, że tego karnego nie wykorzystam. Po prostu. Teraz widzicie sami, dlaczego nie wbijam wyższych rang. Po prostu psycha siada, gość. Nawet, ja bym pewnie tego karnego nawet nie strzelił i wychodzi przy remisie w 90 minucie. To przecież trzeba być... Przepraszam za słowa, ale trzeba być po prostu skończonym chujem. No nie można tego inaczej powiedzieć. No przecież szczerze odechciało mi się grać po prostu. Naprawdę, to jest niesamowite, jakim trzeba być skończonym imbecylem i po prostu mieć brak szacunku do drugiego gracza. Naprawdę, nie wiem, no co mu szkodzi? I tak przegra mecz i wychodzi z meczu przy remisie w 90 minucie. No przecież to jest... Jezu, <laughs> społeczność tej gry mnie po prostu przeraża, naprawdę. Przeraża mnie z każdym krokiem, z każdym meczem. Nie wiem, zagrajmy kolejny mecz, w sensie ja już jestem zrezygnowany, po prostu jestem zrezygnowany. Kogo my tu mamy? Okej, no parę kart, których się raczej nie widuje w składach, na przykład ten Sigurdsson za 30 level, Cruyff, no akurat go się widzi często, no dobra.
Cruyffik. O nie, porobi mnie ślizg. Nie, nie fauluj, nie fauluj, dobra. Okej, jest interwencja. No nie ukrywam, trochę jestem bez życia, bo mnie ten mecz po prostu zdenerwował. Samo zachowanie oponenta mnie zdenerwowało, ale dobra, mamy sam na sam, moi drodzy. Pyk, zejście, uderzenie i mamy bramkę 1-0 Nazario. Także po prostu teraz wygrajmy ten mecz, nie róbmy żadnych głupich strat, nie, żebyśmy nie musieli znowu comebackować. Po prostu jestem rozczarowany, no co mogę wam powiedzieć. Oj, to będzie bramka niestety Cruyff. O, ale mnie porobił. Kurde, niedobrze. Nie wiem, co się musi zmienić, naprawdę. Nie wiem, co się musi w mojej grze zmienić. W moim nastawieniu może. Może skład trzeba zmienić, albo formację. Nie wiem, moi drodzy, naprawdę, kurczę, już nie wiem, co robić. To jest ten problem. To jest taki paradoks, że się ma najlepsze karty i gra się, no nie najlepiej. Okej, remis do pierwszej połowy. Gramy jak zawsze. No nie jest dobrze niestety, nie jest dobrze. Dwa strzały, dwa celne, no. Jakoś brak mi motywacji po tym ostatnim meczu, sorry. O, to musi być akcja bramkowa, to musi być akcja bramkowa. Nazario. Nie wiem, ja zrobiłem przy tym strzale Nazario wszystko tak jak powinienem, uderzyłem na pół paska po długim słupku, ale nie wiem, naprawdę nie wiem. Jest generalnie źle, moi drodzy, jest źle, bo ponieważ powinienem wygrywać ten mecz i będę go przegrywał. <laughs> To jest czyste wejście. Nie, naprawdę, ja chcę być jak najbardziej pozytywnie nastawiony na dzisiejszym odcinku, ale wybaczcie mi, to nie jest ten odcinek, po prostu nie odczuwam radości żadnej w tym momencie. Karny. Taki głupi moment trochę, bo bardzo możliwe, że gość zagra na czas po prostu. No ale okej, dobra, mamy tego karnego. Uderzmy w prawo. Sorry, naprawdę, gram dzisiaj tragicznie, po prostu tragicznie gram dzisiaj. No niestety, moi drodzy, przegrywamy 3-1, wybaczcie mi, ale dzisiejszy odcinek był no jednym z gorszych niestety, jednym z gorszych, bo nie ukrywam, ten mecz, który powinniśmy wygrać, no podłamał mnie, totalnie mnie podłamał, no po prostu jestem po prostu rozczarowany tym zachowaniem, bo to brzmi głupio, wiem o tym, ale po prostu tak mi to siadło na bani, że to mogliśmy mieć pewnego wina, ale niestety społeczność w tej grze czasami po prostu <laughs> przechodzi samych siebie. No dobra, słuchajcie, wybaczcie mi, że nie będzie piku dzisiaj. Dobra, moi drodzy, to miał być koniec odcinka, ale uznałem, że jednak, kurczę, wrzucę wam tego pika, no bo jestem miły, jestem miłym człowiekiem, udało się wbić 16 wina, bilans ostatecznie wynosi 16-9, nie gram dalej, bo po prostu <laughs> psycha totalnie siadła, leży, kwiczy i błaga o nie powiem co. Pik na sam koniec, zobaczmy, czy było warto się męczyć o 16 zwycięstwo i mamy tutaj... No nie było warto. Nie było warto się męczyć, Gomis 85. Mogło być lepiej, ale niestety wyszło jak wyszło. Mam nadzieję, że będą urodziny za tydzień i że będzie się grało lepiej. Także trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie.